Cześć, witajcie w trzecim odcinku przygód z Minecraft. Dzisiaj zajmiemy się fa nie farmą, tylko <clears throat> farmą dla owiec. Będziemy robić zagrodę. Będzie ze mną kolega dzisiaj.
Siema, siema, z tej strony.
No właśnie. Czekajcie, mikrofon sobie tylko poprawię. Tu tak mniej więcej. Na mieć, mieć owce i krowy i ka.
No zajebistą dużą tą zagrodę.
Co to robisz?
Widziałem
Weź wypierdolę.
czterdzieści jeden zebrania. No miałem do zebrania.
Tam na końcu są. czterdzieści dwa. Później jeszcze sobie zasieję do końca to. Potem wy... Tak zajebiście. No, już.
trzy, dwa, jeden.
Dobra, już jestem. <clears throat> Wiem, wyrównałem sobie kawałek terenu. Yy, I teraz będę kładł płotki. Yy, czy będę robił zagrodę. No, odzywa się coś.
No ja nie wiem, co mam gadać. Patrzę, jak robisz tą zagrodę.
No właśnie.
Kurwa, zajebiście dużo to będzie, ale to będą trzy osobne zagrody, mówisz?
No.
Hm.
I tak mi nie starczy teraz desek. To będę znowu robił cięcie i kurde nazbieram trochę tego.
No.
On już wyskakuje, że mało miejsca na dysku C. Będzie trzeba coś usunąć. Pornoli za dużo mam już.
No.
<laughs>
Trzeba było nie walić konia, kurwa. Codziennie, no. Teraz akta to trzeba ściągać, nie?
O, póki można.
No, potem to chuj. Trzeba będzie na... Na sucho.
<laughs> I będzie lipa. Jak to mówiąc. O, moje zboże ładnie rośnie.
No.
Dużo nazbierałem sobie tych, bo tu było dużo tego, tego. Jedną zagrodę mam, to już będzie dla tych owiec.
Owiec.
Czekaj, to tu muszę wyjść.
Najlepiej na początku dla owiec zrobić tylko, bo to...
No, na razie.
Po co na razie te krowy i w ogóle? A tak chociaż się wełny będzie miało, chociaż się chatę jakąś zrobić z wełny albo coś takiego.
No, bo teraz ta chata to na razie jest taka, a później...
Albo podłogę.
No właśnie. A później zrobię <clears throat> tą. Mm, yy, no, chatę zrobię sobie, domek zbuduję sobie z tego. Z wełny. O, tu trochę duże to jest.
Albo zrobię świnie i krowy w jednej zagrodzie po prostu.
No to by było dobre.
No bo tak będzie lepiej.
A owca osobno, bo to tego trochę będzie owiec.
No, tak. Tego jak narypiemy to...
No. Żeby trochę tej wełny było.
No pa, chyba starczy na styk jeszcze. No patrz!
Że zostanie coś.
No dwie zagrody akurat. Ale fajnie.
Aha.
Traf.
Myślałem.
Trafiłem.
Aha, myślałem, że to jeszcze będziesz tak robić ciągnął od tamtego do tamtego, ale to nie.
Nie, co ty, po co tak będę robił?
Czy to będzie?
Tu będzie bramkę teraz muszę zrobić. No nie mam drewna. Desek w ogóle.
Może w skrzynce będzie. I zobacz do skrzynki.
No spoko pompka, zaraz idę zobaczyć.
Czy ci creeper wypierdolił?
<laughs> Takie zabawy z...
Nocne zabawy z creeperami.
No, po nocach wgadamy się. Yy, deseczki, deseczki. Uuu, o, są jeszcze.
Hmm.
Jeszcze się uda. Ale... A nie, patyki są, mogę zrobić. No to dobra, to...
Co ty teraz chcesz robić? Przecież ty miałeś z, z bramkę zrobić.
No robię bramkę.
Aha, dwie.
Dobra, dwie brameczki mamy. <clears throat> I zaraz będziemy nasze kochane owce i krówki do jednej zagródki. Znaczy, no ja zrymowałem jeszcze, no. Patrz, już coś siedzą w zagrodzie, ale fajnie, no kochają już mnie.
Nie, chyba świnie i krowy w jednej zagrodzie.
No to wiem, ale...
A owce w osobnej, nie?
No.
Lepiej tak będzie. O, tu już akurat jedna ci wyszła.
Oj.
Uuu.
Jebło mi się. To tu zrobimy już to dla owiec. Sieć tuż ma to.
No.
Dobra, otworzymy.
Weź te zboże.
<clears throat> Siema, sorry za to, że nie nagrywałem, ponieważ y, brakło mi miejsca na dysku, a nie zauważyłem tego. A czy mówiłem, a myślałem, że starczy mi. I się zrypało. I musiałem wyjść, y, pousuwać trochę i teraz już mogę znowu nagrywać. A po prostu nie zauważyłem, że nie nagrywa. I tylko wprowadziłem te owce. I teraz je tylko porozmnażam. Chodź ty z tym. No, z tym. O, jebajcie się, nie patrzcie się. A i czarny murzyn wyszedł. Jak ładnie.
Kurde no! Nagle patrzy... No ja, jakby mam to powiedzieć? Yy...
No tylko patrzę się na te
Graliśmy, graliśmy cały czas, yy, myśleliśmy, że nagrywa, ale nie zobaczyliśmy, że, wysko że wyskoczył komunikat, yy, że za mało miejsc dysku na...
miejsca na dysku.
Miejsca, <laughs> miejsca na dysku. Ale, no znaczy zobaczyliśmy, ale nie wiedzieliśmy, że już nie nagrywa. I my się nagle gadamy, gadamy, nagrywamy to, kurwa, a to się nie nagrywało. I nagle tak patrzymy, a to się nie nagrywało, nie? No to, to już buła jest.
No i teraz ten. Dwie świnki. No ty frajerze, wal się, wal się z nią. Teraz chociaż będę miał coś jedzenia. O, i świnki. Teraz zwierzęce porno po prostu to jest.
Pornografia. Nie oglądajcie tego, bo...
No właśnie.
No dobra, to ja już się z wami żegnam. Na razie do następne, następnego odcinka. W następnym odcinku <clears throat> wybierzemy się może do kopalni. A jeszcze zasieję tutaj yy, tę resztę. No i na razie.